Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku bijatyka w meczu Porto z Atletico, historyczny wyczyn Liverpoolu i Ajaxu, czyli podsumowanie wtorkowej Ligi Mistrzów. Lewandowski tłumaczy się ze słów o Leo Messim. Gwiazda Lecha Poznań na dłużej w klubie. Dobre wiadomości w sprawie Szymańskiego potwierdzone. Jakie mecze Ligi Mistrzów czekają nas dzisiaj? Pod wczorajszym filmem ponad siedem tysięcy łap w górę, bardzo dziękuję. No i już ostatnia prosta do czterystu tysięcy, dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a oglądasz, nie muszę mówić, co masz klikać. Daj znać w komentarzu, który wczorajszy mecz Ligi Mistrzów oglądałeś, oglądałaś i który zawodnik zagrał według Ciebie najlepiej. Lećmy z newsami, miłego oglądania. Za nami wtorkowe mecze szóstej kolejki Ligi Mistrzów. Na początek mieliśmy przyjemność oglądać zmagania w grupie A. W niej pierwsze miejsce zapewnione miało Manchester City, drugie P S G. O trzecie rywalizowało Klub Brugge i R B Lipsk. Belgowie zostali rozgromieni przez wicemistrza Francji aż jeden do czterech. Po dwie bramki strzelili Mbappe oraz Messi. Francuz strzelił bramki numer trzydzieści i trzydzieści jeden, co w wieku dwudziestu dwóch lat jest imponującym osiągnięciem. Tym samym awansował na osiemnaste miejsce w klasyfikacji najlepszych strzelców w historii Champions League. Wyprzedził takich gigantów jak Kaka, Eto'o czy Wayne Rooney. Można powiedzieć, że wyniki Cristiano Ronaldo i Lionela Messiego są coraz bardziej zagrożone. Porażkę Klub Brugge wykorzystał R B Lipsk, który dość niespodziewanie pokonał Manchester City dwa do jednego. Wynik jest tym bardziej sensacyjny, że całkiem niedawno niemiecki zespół pożegnał się z pierwszym trenerem. Natomiast mistrz Anglii wybiegł w całkiem mocnym składzie. Można zatem uznać, że The Citizens grali na zaciągniętym ręcznym. Nie pomógł również Kyle Walker, któremu w pewnym momencie puściły nerwy i postanowił skopać rywala od tyłu w chamski sposób. W Mediolanie Milan podejmował Liverpool. Rossoneri, aby liczyć się w walce o awans, musieli wygrać. To było warunkiem podstawowym, do tego musieli liczyć na korzystny wynik meczu F C Porto z Atletico Madryt. Kibice przygotowali ciekawą oprawę, aby zmotywować swoich ulubieńców. Zaczęło się bardzo dobrze od bramki Tomoriego. Później jednak Liverpool zaczął dochodzić do głosu. Wyrównał Salah, który jest rekordzistą klubu pod względem liczby strzelonych bramek w fazie grupowej. W drugiej połowie The Reds na prowadzenie wyprowadził Origi, dla którego była to pierwsza bramka od czasu finału z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więcej bramek nie padło. To oznaczało ostatnie miejsce w grupie Milanu i komplet zwycięstw Liverpoolu w fazie grupowej, co jest pierwszym takim osiągnięciem angielskiego zespołu w tej fazie rozgrywek. W Portugalii F C Porto o awans rywalizowało z Atletico Madryt. Gospodarze wygrywając zapewniali sobie awans, nie oglądając się na drugi mecz. Hiszpanie do tego meczu podchodzili w mocno osłabionym składzie, szczególnie biorąc pod uwagę defensywę. Dodatkowo po kilkunastu minutach z boiska musiał zejść Suarez. Bramki padały dopiero w drugiej połowie, która wymknęła się spod kontroli. W pewnym momencie doszło do potwornej awantury. Najpierw Yannick Carrasco uderzył rywala, za co słusznie został wyrzucony z boiska. Potem czerwoną kartkę zobaczył Wendell po tym, jak łokciem trafił w szyję rywala. Co ciekawe, piłkarz pozostał na boisku i chciał kontynuować grę. To było wręcz nieprawdopodobne, co tam się działo.
Jeżeli chodzi o aspekty czysto sportowe, to Atletico wygrało trzy do jednego i zajęło drugie miejsce w grupie B. O pierwsze miejsce w grupie D rywalizowały w Madrycie Real i Inter Mediolan. Gra toczyła się o rozstawienie w kolejnej fazie, dlatego drużyny wystawiły najmocniejsze możliwe składy. Już w siedemnastej minucie gola na jeden do zera zdobył Toni Kroos. Co ciekawe, był to gol numer tysiąc w europejskich pucharach w historii Realu Madryt. W drugiej połowie na dwa do zera podwyższył Asensio, który popisał się kapitalnym uderzeniem ze skraju pola karnego. Interowi w wywalczeniu korzystnego rezultatu na pewno nie pomogła czerwona kartka Barelli, który próbował uderzyć Edera Militao po tym, jak ten go sfaulował. Mistrzowie Włoch nie zdołali wygrać na Santiago Bernabeu i to Real może cieszyć się z pierwszego miejsca w grupie. W pozostałych wtorkowych spotkaniach Szachtar Donieck zremisował z Sheriffem Tiraspol jeden do jednego. Ajax Amsterdam pokonał cztery do dwóch Sporting. Tym samym Ajax jest pierwszym holenderskim klubem w historii, który wygrał wszystkie mecze fazy grupowej Champions League. Trzeba również dodać, że Sebastian Haller strzelił przynajmniej jednego gola w każdym spotkaniu tej fazy, powtarzając tym samym osiągnięcie Cristiano Ronaldo z sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. W drugim spotkaniu grupy C Borussia Dortmund rozgromiła Besiktas pięć do zera. Dwa gole zdobył Erling Haaland, tym samym Norweg po dziewiętnastu meczach w Lidze Mistrzów ma na koncie dwadzieścia trzy trafienia. Szkoda, że w tym sezonie nie poprawi już tego osiągnięcia, bo B V B zajęło trzecie miejsce w grupie. Gala France Football, na której wręczono złotą piłkę, już dawno za nami. Wciąż jednak jest ona tematem wielu rozmów. W weekend po meczu Borussii Dortmund z Bayernem Monachium Lewandowski otrzymał pytanie od Mateusza Borka po końcowym gwizdku. Jak zareagowałeś na nawoływanie Messiego do szefa France Football, żeby dać ci złotą piłkę komisyjnie, honorowo za dwa tysiące dwudziesty rok? Odebrałeś to, że to jest taka figura P R-owska, czy rzeczywiście szczera, fajna deklaracja wielkiego piłkarza? Napastnik mistrza Niemiec wtedy odpowiedział: Chciałbym, żeby to była szczera deklaracja wielkiego piłkarza, ale nie tylko deklaracja, żeby nie były to puste słowa. Oczywiście nie napinam się, nie napalam. Słowa te były źle zinterpretowane przez niektóre media, które uznały to za przytyk w kierunku Argentyńczyka. Lewandowski wydał oświadczenie, w którym sprostował te słowa i zaprzeczył doniesieniom dziennikarzy. Moja wypowiedź dla polskiej telewizji została wyrwana z kontekstu. Nigdy nie powiedziałem, że słowa Messiego były nieszczere. Wręcz przeciwnie, przemówienie Lionela Messiego na imprezie w Paryżu, w którym wyraził się, że jego zdaniem zasłużyłem na złotą piłkę dwa tysiące dwudziestego, było bardzo miłe. Lewandowski bardzo szanuje Argentyńczyka, co również podkreślił w oświadczeniu. Swoją wypowiedzią chciałem jedynie wyrazić, że oczywiście byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby słowa Messiego zostały wysłuchane. Szanuję i cenię Lionela Messiego ponad miarę i po raz kolejny gratuluję mu zdobycia złotej piłki dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dobre wiadomości pojawiły się dla kibiców Lecha Poznań. Według informacji W P Sportowe Fakty niedługo może dojść do podpisania nowego kontraktu przez Joao Amarala. Portugalczyk pod skrzydłami Macieja Skorży niesamowicie dużo zyskał, będąc kluczową postacią Kolejorza oraz gwiazdą Ekstraklasy. Kontrakt piłkarza z Lechem wygasa w czerwcu przyszłego roku, dlatego priorytetem dla władz klubu było podpisanie nowej umowy. Wysoka forma Amarala przykuła uwagę innych klubów, jednak piłkarz nadał priorytet Lechowi Poznań. Wszystko wskazuje na to, że niedługo strony osiągną porozumienie i przedłużą współpracę na kolejne sezony. We wtorek przekazane zostały dobre informacje dotyczące stanu zdrowia Sebastiana Szymańskiego. Przypomnijmy, w miniony weekend Polak był ofiarą brutalnego ataku na nogi wykonanego przez zawodnika F K Ufa. Początkowo zakładano, że uraz jest bardzo poważny i Szymańskiego na boisku zobaczymy dopiero w przyszłym roku. Całe szczęście na strachu się skończyło. Najpierw pozytywne wieści przekazał portal Championat kropka com, potem potwierdził je sam agent piłkarza Mariusz Piekarski za pośrednictwem Twittera. Odnośnie zdrowia Sebastiana Szymańskiego jest już po badaniach. Człowiek z gumy po brutalnym faulu w ostatnim meczu będzie gotowy do treningów z drużyną max za dwa tygodnie. Top wiadomość. Jest to bardzo dobra wiadomość dla Dynama Moskwa, które walczy w tym sezonie o awans do Ligi Mistrzów, a także o Mistrzostwo Rosji. Dla Paulo Sousy i reprezentacji Polski ta pozytywna informacja jest bez znaczenia. Przed nami ostatni wieczór Ligi Mistrzów w tym roku kalendarzowym. Bez dwóch zdań najciekawiej zapowiada się rywalizacja Bayernu Monachium z F C Barceloną. Ci drudzy mogą awansować w dwóch przypadkach, jeżeli wygrają z mistrzami Niemiec lub Dynamo Kijów pokona na wyjeździe Benfica Lizbona. Szczerze mówiąc, zarówno ten pierwszy, jak i ten drugi scenariusz jest mało realny. Julian Nagelsmann zapowiedział, że nie zamierza odpuścić i wystawi mocny skład. O żadnych rezerwach nie może być mowy. To zła wiadomość dla Xaviego Hernandeza, który w najgorszym przypadku na wiosnę zagra w Lidze Europy. W bezpośrednim starciu o awans z grupy F powalczą Villarreal oraz Atalanta. Mecz zostanie rozegrany w Bergamo. W korzystniejszej sytuacji są Hiszpanie, do awansu wystarczy im remis. Ciekawie jest również w grupie G, gdzie wszystkie zespoły powalczą o zajęcie dwóch pierwszych miejsc. Kartka z kalendarza. ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Gelsenkirchen urodzili się bracia Halil i Hamit Altintop. Byli reprezentanci Turcji. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Kingston na świat przyszedł Raheem Sterling, reprezentant Anglii i piłkarz Manchesteru City. ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Londynie urodził się Reece James, reprezentant Anglii oraz zawodnik Chelsea. Dzięki za uwagę, jeżeli wspierasz moją pracę, subskrybuj kanał, widzimy się jutro o szóstej. Do zobaczenia!